Chodzi do tego hotelu na kawę?
Kto?
No, Karol Strasburger.
No dlaczego ma tu przychodzić?
No, sam powiedziałeś mi, że jest tutaj w Sopocie, bo nagrywa dla telewizji jakiś koncert, który prowadzi.
No i jest, to prawda. No.
No to jeżeli tutaj jest, to musi w końcu kiedyś przyjść do tego barku. Zauważyłam, że wszyscy aktorzy tu przychodzą. A to jest mój ulubiony aktor. Muszę mieć jego autograf. On jest taki przystojny i taki seksowny.
Dziękuję bardzo. Pańska gazeta. Dziękuję. Zamawiamy to, co zwykle, tak? Tak, bardzo proszę.
Jeżeli chcecie zobaczyć kogoś, kto jest podobny do tego aktora, to spójrzcie tam. Tam.
O matko. To naprawdę on.
Ja idę. Muszę mieć jego autograf. Helu, idziesz ze mną? Tak.
Nigdzie nie pójdziesz.
Dlaczego nie?
Bo nie chcę się znowu za ciebie najeść wstydu. To się zawsze źle kończy.
A dlaczego to ma się źle skończyć?
Bo twoje zetknięcia ze znanymi ludźmi zawsze się tak kończą.
Oj, nie opowiadaj takich rzeczy. Helu, chodźmy, chodź.
Ale nie możesz tak pójść.
Jak? Dlaczego?
Bo powinnaś poprawić sobie makijaż.
Helu, powinnam?
Możesz poprawić.
Tak?
Możesz.
To chodźmy.
Chciałem się ich pozbyć. Chcę z nim porozmawiać. Mam pomysł.
Chodźmy.
A nie, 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 ja sam tu załatwię. Dzień dobry, panie Karolu.
A, dzień dobry, pan Cezary. Nie wiedziałem, że pan też tu jest. Proszę bardzo, niech pan siada.
Dziękuję.
Mój agent powiedział mi, że podobno mamy zagrać razem w jakimś filmie.
Mhm.
Może powinniśmy o tym porozmawiać?
Proszę bardzo.
O, dziękuję.
To świetnie, to może jutro spotkamy się na lunchu.
Dobrze, zadzwonię do pana wieczorem.
Świetnie, ale nie przyszedłem o tym rozmawiać. Chciałem pana ostrzec.
Ostrzec? Przed czym?
Przed moją żoną. Bo widzi pan, ona zbiera autografy od znanych ludzi. I zaraz przyjdzie z tym do pana.
Ale to nic w tym złego.
Niech mi pan zaufa, to się może źle skończyć. Niech pan jej powie, że pan to nie pan.
I ona w to uwierzy?
Uwierzy. Widziała już dzisiaj 5 razy facetów podobnych do pana. Niech pan jej powie, że jeszcze raz się pomyliła. Dobrze, panie Karolu.
Panie Karolu, pan się myli. Nazywam się Jan.
Kwiatek.
O, dziękuję, panie Janie. <laughs> To czekam na telefon.
Dobrze, dziękuję bardzo. Do widzenia panu.
Do widzenia.
Do widzenia.
Kwiatek. No, no. Bardzo miły facet.
Zaraz wracamy. Przepraszamy pana bardzo.
Tak, słucham.
Czy mogłybyśmy prosić pana o autograf?
Nie, no nawet spokojnie nie mogę napić się kawy. Ile razy tu przyjdę, zawsze jest tak samo.
Co takiego?
No wszyscy mnie biorą za tego aktora, Karola Strasburgera. A ja nie mam nic z nim wspólnego. Ja jestem Kwiatek. Jan Kwiatek. Ja osobiście nie rozumiem, dlaczego wszyscy się tak mylą.
A wie pan? Ja teraz tak się panu przyglądam z bliska, to rzeczywiście widzę różnicę.
Bardzo mi przykro, że panie rozczarowałem.
O, właśnie! Głos też pan ma inny, prawda, Helu?
Chyba tak.
No właśnie. No, i to całe podobieństwo do tego Strasburgera to prawdziwe moje przekleństwo.
Dlaczego?
Ja też jestem aktorem.
O!
No, a ponieważ jestem do niego tak podobny, to nikt nie chce mnie do niczego zaangażować. A mówiąc tak między nami, to ja jestem dużo lepszym aktorem niż on.
On, chwileczkę. Według mnie Karol Strasburger jest świetnym aktorem.
Tak jest. Wspaniałym.
No, widzę, że jest pan bardzo rozgoryczony.
Nie ma się czemu dziwić.
Rozumiemy. Przepraszamy, że pana niepokoiłyśmy. Do widzenia.
Do widzenia. Bardzo mi przykro, że nie jestem tym, za kogo mnie panie wzięły.
No, nam też.
Do widzenia.
A z daleka wygląda zupełnie jak on.
Właśnie.
No i co? Dostałaś autograf?
To nie jest Karol Strasburger?
Nie żartuj.
To jest jakiś nieznany aktor Jan Kwiatek.
No.
No, ale trzeba przyznać, że jest do niego bardzo podobny.
Nie, nie tak bardzo.
Nie?
Chodźmy.
No jestem, co się stało?
O, no dobrze, że pan jest, bo nie wiem, co zrobić. Umówiłem się na lunch z Karolem Strasburgerem na dole w barze, bo tak mu było najwygodniej, ale Patrycja słyszała, jak się z nim umawiam przez telefon.
A słyszała, że to ma być w naszym barku?
No tego nie wie i dlatego boję się, że będzie mnie śledzić. Dlatego pomyślałem, że może by pan się zajął nimi dwiema, żeby nie pojawiły się tam w tym czasie.
Boję się, że mogę ich nie upilnować. Jeżeli wiedzą, że pan idzie na lunch z tym facetem, mogą zacząć węszyć.
W takim razie Może zacznę udawać, że naprawdę jestem zazdrosny. A i dlatego nie chcę, żeby się z nim spotkała.
Nie uwierzy panu.
A jeżeli odegram scenę zazdrości?
<laughs> Aż tak dobrym aktorem to pan nie jest.
Tak pan sądzi?
Cezary, no i co? A gdzie się z nim umówiłeś?
Gdzieś.
A mogę iść z tobą?
Nie.
Dlaczego nie?
Powiedziałem nie.
Ale Cezary, no proszę cię, dlaczego? Przecież ja wiem, że on jest moim ulubionym aktorem i ja nie mogę wrócić bez jego autografu.
Powiedziałem nie.
Fu.
Mam dosyć słuchania o tym facecie. Nic tylko Karol Strasburger, Karol Strasburger i Karol Strasburger. O co chodzi? Co, ty się w nim zakochałaś, czy co?
Cezary, no co ty? Ty jesteś o niego zazdrosny?
Zazdrosny? Ha! Panie Bogacki, proszę pana, to prywatna sprawa.
Nie ma sprawy.
No to
No i co? Idziesz z nim na ten lunch?
Nie, nie.
Dlaczego nie?
Okazało się, że Cezary jest o niego strasznie zazdrosny.
Ty nie żartuj.
No poważnie. Gdybyś ty widziała scenę zazdrości, którą on mi przed chwilą zrobił.
O, to powinnaś być bardzo zadowolona, nie?
Muszę jakoś udowodnić Cezaremu, że mi nie zależy na tym Strasburgerze.
Mhm. To co możesz zrobić?
Nie wiem, no. Może... A!
Co?
Helu, pamiętasz tego aktora, z którym wczoraj rozmawiałyśmy w barku?
Co?
Tego... Ja.
Janka Kwiatka. Tego podobnego do Strasburgera. Mhm.
Tak, tak. Cezary myśli, że to jest Strasburger, prawda?
No chyba tak, tak.
No właśnie, bo... Słuchaj, ja poproszę tego kwiatka, żeby przyszedł tutaj i zaczął mnie podrywać przy Cezarym. No i wtedy ja nie będę na to reagować, a Cezary zrozumie, że nie musi być o niego zazdrosny.
No to wiesz, że to jest prawdziwie wariacki pomysł. Na mnie nie licz.
Dobrze, dam sobie radę sama.
Powodzenia.
Dziękuję.
Czy podać pani jeszcze jedną kawę?
Nie, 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 dziękuję. Wypiłam już 7. Naprawdę jest pan pewny, że nie zna pan aktora, który się nazywa Jan Kwiatek?
Nigdy o nim nie słyszałem.
Ojej, no był tutaj wczoraj. O, jest, przyszedł. Przyszedł.
Ale przecież to nie żaden kwiatek. No pan Karol Strasburger.
Pan też dał się na to nabrać?
Tak, dziękuję bardzo.
Dzień dobry, panie Janie. Panie Janie? Pan Kwiatek, prawda?
O, Kwiatek, tak, tak, oczywiście, naturalnie, Kwiatek to ja. Bardzo się cieszę, że znowu panią widzę. Bardzo proszę, niech pani siądzie.
Dziękuję, ja też się cieszę. Czekałam tutaj na pana, chcę z panem porozmawiać.
O, ale ja mam niebawem spotkanie, umówiłem się tu z kimś.
To spotkanie może poczekać. Mam dla pana bardzo dobrą wiadomość. Chcę panu zaproponować rolę.
Naprawdę?
Naprawdę? To będzie taka rola romantyczna. Umiałby pan coś takiego zagrać?
Sam nie wiem. Nie grałem do tej pory takich ról, ale co to ma być dokładnie?
Myśli pan, że mógłby pan udawać Karola Strasburgera?
Udawać Karola Strasburgera?
Mhm.
No nie wiem. Mogę spróbować. Ale o co tak naprawdę chodzi?
No bo widzi pan, mój mąż jest o niego chorobliwie zazdrosny.
Poważnie?
No właśnie. Ja go nie rozumiem. Przecież on nie ma powodów do zazdrości. Ja nawet nie znam tego faceta. I dlatego chcę, żeby pan zaczął mnie podrywać w obecności mojego męża. I kiedy on zobaczy, że ja nie zwracam na to uwagi, no to wtedy zrozumie, że nie ma powodu do zazdrości. Da radę pan coś takiego zagrać?
No nie wiem, nie wiem, to nie będzie łatwe.
Zapłacę panu 50 złotych.
No to dużo.
No pewnie, że dużo. A poza tym niech pan nie zapomina, że mój mąż jest dobrze ustawiony w showbiznesie. I ja dzięki niemu znam dużo osób, które mogłyby panu pomóc w karierze.
O, to świetnie.
To rozumiem, że pan się zgadza?
Naturalnie.
O, to świetnie. Dobrze, to w takim razie musimy się jakoś przygotować. Niech pan przyjdzie dzisiaj do mnie, do pokoju, zaraz po tym spotkaniu. Mieszkam w tym hotelu. W pokoju numer 24.
24.
Tak. No, to dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia pani. Dziękuję bardzo. O, jest pan. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Muszę panu powiedzieć, że rozmawiałem przed chwilą z pańską żoną.
Jak to?
Niech pan się nie martwi, ona nadal myśli, że to nie ja.
O, no to dobrze.
A tak a propos, dowiedziałem się, że podobno pan jest o mnie bardzo zazdrosny.
A, <laughs> no tak. Tak, to prawda. Zrobiłem jej scenę zazdrości, żeby nie mogła tu ze mną przyjść. A o co jej chodziło?
Ona chce, żebym...
Nie, nie, nie. Niech pan tego nie robi.
Ale to może być bardzo ciekawe, ponieważ ona chce, żebym przed panem zagrał samego siebie.
O, ja nie, <laughs> nie, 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 no nie.
Ona się bardzo martwi, że pan jest zazdrosny i chciała, żebym ja udawał...
No ja wiem, panie Karolu, ale to znowu to samo, ja wiem.
No, to już powiedziałam panu, jak to sobie wyobrażam. To teraz to przećwiczmy. Udawajmy, że Cezary siedzi tam. No, niech pan zaczyna. Panie Janie, Karol Strasburger nie całuje kobiet w ten sposób. Niech pan się do tego jakoś przyłoży. Ach. No nie, no co pan robi? No, co pan tak cmoka przy tym całowaniu?
No to ja.
Naprawdę, co z pana za aktor?
Wie pani, że sam się często nad tym zastanawiam?
Nie, no po pierwsze, no niech pan tak nie siedzi, no. Niech pan siądzie tak jak on. Tak seksownie. No, może być. No ale teraz wyraz twarzy. Też seksowny. Coś takiego.
Rozumiem. Czy tak?
Bardzo dobrze. No i teraz niech pan powie, że się panu podoba.
Pani Patrycjo, pani mi się bardzo podoba.
Panie Janie, nie tym głosem, no co pan? Kiedy Karol Strasburger mówi kobiecie na ekranie, że ona mu się podoba, to on tego nie mówi. On tego nie mówi, on to z siebie wymrukuje. O tak, pani Patrycjo, pani mi się bardzo podoba.
On tak mówi? Ciekawe, jak on zrobił karierę z takim głosem.
Niech pan się o niego nie martwi, dobrze? Niech pan lepiej spróbuje tak powiedzieć.
Pani Patrycjo, pani mi się tak podoba.
I ta mina, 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 no. No, niech pan nie zapomina.
Pani Patrycjo, pani jest taka piękna. Pani Patrycjo, ja straciłem dla pani głowę.
No, bardzo dobrze, bardzo dobrze, no bardzo dobrze. Nareszcie pan wie, jak to ma być.
Pani Patrycjo, pani mi się tak podoba.
I już, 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 bo <clears throat> sforsuje pan sobie głos. A lepiej to już panu nie wyjdzie. No, to Pamięta pan, co ustaliliśmy, tak? Przychodzi pan tutaj o 5:00, tak? Powie pan Cezaremu, że akurat przechodził pan obok naszego hotelu i postanowił pan <laughs> wpaść do niego na chwilę, tak?
Tak jest. To do zobaczenia o 5:00.
Jeszcze jedno. Niech pan się do niego za bardzo nie zbliża, bo on wtedy pozna, że pan jest tylko sobowtórem.
O, będę pamiętał.
To telefon. Słucham? Tak? Naturalnie. Proszę mu powiedzieć, że czekam. Dziękuję. Patty, czy możesz stąd wyjść?
Wyjść dlaczego?
Bo za chwilę spodziewam się gościa, nie chciałbym, żebyście się spotkali. Czy możesz posiedzieć w tym czasie w pokoju Bogackich?
A jakiego gościa, kochanie? Kto ma do nas przyjść? Powiedz mi, proszę cię.
No dobrze, jeżeli musisz to wiedzieć, to ci powiem. To on.
O?
Tak on. Karol Strasburger. No dobrze, idź już, idź, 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 już, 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 już.
No ale ja nie muszę iść.
Patty!
Nie. Zostanę tutaj i udowodnię ci raz na zawsze, że ten facet dla mnie nic nie znaczy.
A, dzień dobry, proszę.
Dzień dobry. <laughs> Byłem w pobliżu hotelu, pomyślałem, że wpadnę do pana na chwilę.
A no to bardzo miło. Proszę, poznajcie się, to moja żona Patrycja, pan Karol Strasburger.
Dzień dobry, pani Patrycjo. Bardzo się cieszę, że mogę panią poznać.
Dzień dobry.
Proszę, niech pan siada.
Pani Patrycjo, jest pani najpiękniejszą kobietą, jaką widziałem w życiu.
Przepraszam.
Pani Patrycjo, pani mi się bardzo podoba. O.
Proszę, chce pan?
O.
A ty, kochanie, chcesz?
Nie, dziękuję, dziękuję.
Pani Patrycjo, ja chyba straciłem dla pani głowę.
Pyszna, pyszna. Słucham.
Patusiu, to ja? Przed chwilą Stasio wygadał się, że Cezary zrobił ci niesamowity numer.
Jaki?
No taki, że ten facet, który teraz jest u was w pokoju, ten Jan Kwiatek, to tak naprawdę jest Karol Strasburger we własnej osobie. Słucham. Trzymaj się. Zaraz do ciebie przyjdę.
Kto to był?
Nikt.
Teraz, przepraszam, co ja mówiłem, zanim nam przerwano?
Nie wiem.
Że to przeznaczenie. Pani Patrycjo, niech pani od niego nie ucieka. Pani Patrycjo, kiedy panią zobaczyłem, od razu zrozumiałem, że nie mogę bez pani żyć. Pani Patrycjo, ja panią kocham.
Dobrze, dobrze, może pan przestać, panie Karolu. Chyba wszystko się wydało, ten telefon wszystko popsuł.
O, <laughs> też tak myślę.
<laughs> Dajcie spokój. Przecież ja od początku wiedziałam, kim pan jest.
Pani Patrycjo, mam nadzieję, że pani się na nas nie gniewa za ten drobny żart.
Skąd?
A, muszę już iść, mam nagranie w telewizji.
Dziękuję, że pan wpadł i okazał się takim fajnym facetem.
A, drobiazg, przyjemność po mojej stronie. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia, pani Patrycjo.
<laughs> Ale numer!
Jak mogłeś mi coś takiego zrobić?
A co takiego? Przecież od początku wiedziałaś, kto to jest.
Wiedziałam, wiedziałam, ale co by było, gdybym nie wiedziała? Cezary, czyli ty nigdy nie byłeś o niego zazdrosny? To wszystko od początku było ukartowane?
Tak. Zrobiłem to, żeby cię trzymać od niego z daleka i zapobiec katastrofie.
Jakiej katastrofie? Jakiej katastrofie? Co ty gadasz? Przecież widziałeś, był tutaj. I co? I nic się nie stało.
No, tym razem nie.
Matko, o matko. Widziałam go, widziałam go. Minęliśmy się na korytarzu. Aż dostałam gęsiej skórki z wrażeń. I co? Mów, jaki on jest. No mów mi.
Jaki? Jaki? Helu, on jest cudowny. I taki seksowny, i taki...
Boże.
O, niesamowity.
Przepraszam bardzo, ale zostawiłem tu kapelusz.
Kapelusz? A gdzie on jest? No, nie widzę go.
No położyłem go na kanapie.
Aha.
Dzień dobry pani. Przepraszam bardzo, chciałem przejść. Jestem pewien, że go tu położyłem. O,
Panie Karolu, ja bardzo pana przepraszam, ale ja nie wiedziałam, że on tutaj, ja jego nie zauważyłam, to niechcący, naprawdę.
nie, nic naprawdę nie szkodzi. Nic się nie stało.
O, jeżeli pan tutaj jest, to ja mogę pana prosić o autograf?
Tak, bardzo proszę.
Ja też mogę pana poprosić.
To ja nie wiem.
Bardzo proszę.
Ale to Cezary, to tylko autograf, no.
Tak, naprawdę.
O, tak, ja, a
Jest pan moim numerem 1.
Proszę bardzo, to może i pani też napisać.
moim 10. numerem w mojej liście autografów pan tutaj w Sopocie na Wybrzeżu, tak.
Tak, ale ja muszę już iść, naprawdę. Bardzo, bardzo dziękuję, ale muszę iść.
Ale naprawdę, przecież niech pan jeszcze nie idzie.
Mam nagranie i...
Pomogę panu. Ja panu
Ale nie no, naprawdę, przepraszam bardzo. Nie, nic się nie stało.
Ja to zdejmę, ja to panu zaszyję.
Nie, nic się nie stało, nie, naprawdę. Ja
Ja panu to zaszyję.
My panu zaszyjemy razem.
bardzo przepraszam, ale
We dwie.
Karol.
Panie Karolu, naprawdę.
nie, już muszę iść, naprawdę. Nic się nie stało.
Przepraszamy bardzo, no.
Nie, oj, bardzo przepraszam, nic się nie stało.
Panie Karolu, przepraszam bardzo, to było niechcący, naprawdę. Ja pana przepraszam, naprawdę.
Jestem bardzo zadowolony.
Jest pan pewny, tak zadowolony.
Tak, bardzo dziękuję pani.
Tutaj pan Karol.